W tym sezonie moje serce w Fortnite totalnie skradł no build i to tam głównie tryhardowałem o swoją rangę. Jednak zauważyłem, że moja ranga na buildzie woła o pomstę do nieba i że posiadam tam tylko silvera. No troszkę wstyd, nie powiem, że nie. A więc w dzisiejszym odcinku postanowiłem sprawdzić najgłupsze z możliwych sposobów na zdobycie rangi w Fortnite, a jeden z nich wydaje się być nawet totalnie cheaterski. Dlatego zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby zobaczyć, jaką rangę ostatecznie udało mi się zdobyć. Zanim jednak przejdziemy do samego odcinka, pokażę wam coś, co sprawi, że wasze gry będą latać jak nigdy dotąd. Poznajcie nowy laptop Lenovo Legion 9i 16 IRX9 z procesorem Intel Core 14 generacji. Gotowi na turbomoc? No to jedziemy. Spójrzcie na tę smukłą obudowę z metalu i włókna węglowego. Legion 9i został zaprojektowany z myślą o zastosowaniu najmocniejszych podzespołów w jak najbardziej przenośnej obudowie. Waży tylko 2,6 kg, a w środku tego potwora znajdziecie procesor Intel Core i9 14900HX, prawdziwą bestię zapewniającą maksymalną wydajność w grach. Do tego karta graficzna NVIDIA GeForce RTX 4090, która sprawi, że każda gra będzie wyglądać fenomenalnie. Absolutnie nie musicie się także martwić o temperatury. Zrobi to za was Legion Cold Front Liquid, opracowany razem z Cooler Master. W sytuacji, kiedy temperatury w laptopie wzrosną, włączy się pompa wodna, aby dodatkowo go schłodzić. Lenovo AI Engine Plus optymalizuje wydajność podczas gry, zapewniając najwyższą liczbę klatek na sekundę. Dzięki układowi AI LA3P Legion 9i monitoruje klatki na sekundę i dostosowuje wentylatory oraz moc systemu dla najlepszej wydajności. A funkcję AI Engine można aktywować w Lenovo Vantage. Teraz spójrzcie na ten ekran. 16-calowy panel Mini LED o rozdzielczości 3.2K i odświeżaniu 165 Hz, który zapewni wam płynność, o jakiej marzyliście. Dodatkowym plusem jest klawiatura Legion TrueStrike RGB ze skokiem klawisza 1,5 mm, która sprawi, że dzięki innowacyjnym przełącznikom zyskacie realną przewagę w grach. Dodatkowo Legion 9i jest wyposażony w system głośników Harman Super Linear, który poprawia jakość dźwięku przestrzennego, a system Nahimic 3D oferuje szeroką gamę ustawień, aby jeszcze bardziej poprawić funkcję audio. Ale wiecie, co jest w tym laptopie najlepsze? Dolby Horizon, czyli funkcja umożliwiająca sterowanie w grach ruchem waszej głowy, co pozwala graczom doświadczyć zupełnie nowego poziomu zanurzenia w ulubionych grach. A teraz coś dla tych, którzy nie lubią czekać. Technologia Super Rapid Charge, 70% naładowania baterii po zaledwie 30 minutach ładowania. Moi drodzy, i wisienka na torcie Lenovo Premium Care, czyli 3 lata wsparcia najwyższej jakości. W razie jakichkolwiek komplikacji wysoko wykwalifikowany technik pomoże wam rozwiązać wszelkie problemy i zoptymalizować tego laptopa. Podsumowując, Lenovo Legion 9i 16 IRX9 z procesorem Intel Core 14 generacji to prawdziwa bestia dla każdego gracza. Uniwersalność i mobilność to wszystko, czego potrzebujecie, żeby zdominować każdą grę. Koniecznie już teraz klikajcie w link, który znajdziecie w opisie.
A w pierwszym sposobie będę mógł używać tylko i wyłącznie broni z botów. Czy dopisze mi szczęście i czy uda mi się wygrać grę? Zaczynamy. Dobra, broń z botów to nie jest najmądrzejsze rozwiązanie, tym bardziej, że pierwszego z nich będę musiał po prostu w jakiś sposób zakilofować, jeżeli to się w ogóle uda, ale udało się elegancko. Mamy karabin, jest naprawdę nieźle. Od razu biorę leczonko, bo tu mnie dojedzie 50 tysięcy botów. I razem z bossem. O kurde, ja zapomniałem, że tu jest boss! Jest trochę przypał. Wślizguję się od razu do góry. Dobra, oby tu był jakiś gracz. Nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Czy tu są jacyś gracze, którzy byliby na przykład chętni, żeby dostać wpierdziel od razu? Ej, tu coś widzę, tu coś widziałem, tu coś widziałem, tu coś mi minęło. No chodź. O kurde. No i on już nie wychyli na mnie. Już jest dupa. Dobra, otworzę sobie skrzyneczkę. Dobra, jest big, jest big, jest big. Leczonka mogę używać, rotacji mogę używać, ale broń może być tylko i wyłącznie z botów. Nie gadaj, że on mi tu wejdzie. Nie gadaj, że on mi tu wejdzie. Jeżeli mi tu wejdzie, to jest największym głąbem. No wszedł, ale ja jestem jeszcze większym głąbem. Kurde. Ej, dobra, to też powinno być zaliczone jako loot z bota, nie? 19 kulek tylko, 19 kulek tylko. I ja nie wiem, czy to są kroki botów, czy to są kroki ludzi. Dobra, bot, to jest bot, to jest bot, to jest bot. Jest dobrze. Niech on sobie tam wejdzie. My zeskoczymy, wjedziemy z powrotem do góry i będziemy mieli... O kurde, to jest boss, to jest boss, ja nie chcę z nią walczyć. Bez EQ. Dobra, jest kryzysowo. Tu widzę, że dwaj agenci ze sobą walczą. Agenci specjalni tak zwani, opłaceni delikatnie. O, bot, on nam da broń, amunicję i boss jest też. O, szybko. Dobra, spróbujmy bossa rozwalić. Gdybyśmy mieli złotą AR-kę, no to jest też teoretycznie bot, tak? Więc wszystko się zgadza. Jeszcze jakbym trafiał, to już by w ogóle było super. Ale dobra, mamy broń, mamy mityka, mamy leczenie, mamy wszystko. Kolejną brońkę nam bot dostarczył. Wezmę ją tak w razie czego, jakbyśmy musieli coś podmienić, jakbyśmy musieli coś zamienić. Jezus, ile tu jest lutu dobrego. No ale nic nie możemy wziąć. Dobra, trzeba tu zrobić jak najszybszą zawijkę i po prostu dojeżdżać graczy, nie? Bo ja czuję, że to jest gra na double rank up co najmniej. Co najmniej na double rank up. Tylko ciągły dojazd, ciągła strzelanina. To musi być hardcore. Dobra, ale no nie powiem, przydałoby się zobaczyć jakiegokolwiek przeciwnika tutaj, nie? Bo trochę beka. O, to coś strzela, coś strzela, coś strzela. Dobra, jazda w nich od razu. Bez trzymanki. Nawet się nie zastanawiam. Gdzie oni są, gdzie oni są, gdzie oni są? Tam jest typ. Kurde, szybko. Nitro i jechanka bandycka w niego. Zanim mi kogoś wyeliminuje. Chodź tu! Dobra, jeden leży i od razu wjazd drugiego, od razu wjazd drugiego. Mordo, nie uciekaj. Dostał? O kurde, ale teraz to zraczyłem delikatnie. Przejmujemy ściankę i wjazd od razu. Oj, dostajemy, dostajemy, dostajemy w plecu. Na spokojnie, szybki reloadzik i już jesteśmy gotowi na tego na plecach. Gdzie jesteś, mordo? No przed chwilą żeś strzelał, no toś taki odważny był. Chyba go widzę, chyba go widzę. Full agresja i full dojazd. Oj, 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 delikatnie źle się to dla mnie skończyło. Szybkie leczonko. Nie, nie gadaj, że ty mnie przewiercisz. Dobra, nadal szybkie leczonko. Zabloksowany. Dostał. Leży, mamy to. Ej, no ten coś powalczy, jeszcze kolejny do mnie strzela. Co tu się dzieje? Skąd on strzela? Najgorsze jest to, że ja w ogóle nie mogę wziąć z nich lutu. Kurde, jak ładuje! Nie, no dobra, mordo, jesteś kasowany teraz na daleko, nie? Nie interesuje mnie to. To są jacyś bogowie ima. Aha, ej, bo on mocarny. Co? Ej, dobra, niech mi ktoś wyjaśni, jak on to niby trafił. Replay, replay poproszę.
Dobra, ja nie mam pytań, ale zobaczmy, jak na rankedzie poradziły sobie bronie z botów. Dostaliśmy, no całkiem niezły procent, ale tak szczerze, liczyłem totalnie na double rank upa. Oby następna taktyka poradziła sobie znacznie lepiej. W drugim sposobie postanowiłem wykorzystać tajemną sztukę kamuflażu i totalnej kutabandy. Dlatego musiałem odpowiednio się przebrać i zastosować najlepszą taktykę tego rozdziału. Dobra, ale zanim tę taktykę wykonamy, trzeba się solidnie, ale to solidnie wyposażyć. No i on se ląduje elegancko na skrzyneczce, a ja jestem z jakimś PM-em obszczanym. Dobra, ale chyba go likwiduję elegancko, dobra. No i co tam, mordeczko? Chcesz się popisać skillem, swoimi umiejętnościami na silverku, tak? A tu następny leci, ty. Kurde, no niesamowite. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Przecież on ma z 3 HP. No z 5 max. Dobra, leży. Mordo, chodź tu na chwilę. O kurde, o kurde. On nie wie, co się dzieje, on nie pani mają tej gierki w ogóle. On pierwszy raz w Fortnite chyba. Dobra, może to nie jest ciężka pompa, którą chciałem tutaj zlokalizować i elegancko nią wystrzelić przeciwnika w kosmos tą taktyką, ale spoko, to też może być. O, ktoś tam się ładuje. On dostał kraka. Może szybko, może jeszcze zdążymy, może jeszcze zdążymy! Jeszcze jest czas! Dobra, zlikwidowany. A, tu jest ktoś jeszcze. No dobra, no jak chciałeś szybki wpierdziel, to masz szybki wpierdziel, bracie. I tu jest pełno typów. Szkoda, że w żadnego nie mogę trafić. Dobra, w tego już coś tam trafiłem. O, ten się nawet buduje. Ej, ale on chce oddać, on chce oddać, on potrafi oddać, on umie. Ej, dobra, niesamowite to jest, że mnie tu typ zachodzi, nie? Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie, co on robi. Wow, po prostu wow. I tam jest kolejny typ. Co tu się dzieje? Co tu jest za zbiorowisko? Dobra, tego może nie będę eliminował. Może poczekam, aż otworzy się sejfik i wtedy dopiero wjadę i może on tu przyjdzie faktycznie po lucik jakiś elegancki i go kasujemy, od razu go kasujemy. Tylko czy ten sejf się otworzy? Czy on już się nie powinien otworzyć? Nie, chyba dopiero za chwilę. Nie no, patrzcie, co on robi, ty. On se daszek lutuje. No przecież normalnie bym go wziął i wypyrkał najchętniej. Jeszcze jedna osoba, jeszcze dwie osoby. A ten to aktor. Nie no dobra, tego to likwidujemy. Za 30 sekund chyba powinien otwierać się sejf. Uuu, ten coś zaczął budować. Może go oszczędzimy, może on po prostu nie kumaty. Tylko czy ten sejf się otworzy? No chyba powinien. No taka elegancka mgiełka tutaj dookoła niego. Proszę, otwórz się, otwórz się już, otwórz się już. Otwiera się! Mordo, otwiera się szybciej, proszę cię. Zanim tu się zleci 25 tysięcy osób. Jednego ja nawet widzę, co ma zespół sztywnych kolan, nie? On nie wie, jak sprinta używać. Patrz to. Niesamowite. Jezu, no nareszcie, już myślałem, że to się nigdy nie otworzy. Dobra, i teraz elegancko gdzieś się tutaj usadowić. Najlepiej chyba tutaj. Najlepiej chyba tu. I normalnie jak będą wchodzić, mnie na 100% nie będzie. No zobacz, jak ja się kamufluję perfekcyjnie. Przecież to jest kamuflaż idealny, taktyka perfekcyjna, 100% win ratio. I normalnie ktoś chodzi, to go pyrkam. Tylko niech ktoś tu wejdzie. Wiem, co zrobię. Wyrzucę mój medalion na zewnątrz. Tutaj, tu gdzie się biliśmy, tu gdzie się biliśmy. Niech ktoś pomyśli, że dostał snajpa albo coś. Nie wiem, szyję, kombinuję. Ale niech ktoś tu przyjdzie po ten medalion. Mam nadzieję, że zejdzie do sejfu tylko wtedy. Bo jak nie, to straciłem medalion i jestem w totalnej dupie. No nie powiem, w czym jestem, ale w dupie jestem, no. Taktyka na medalion. Przecież co ja próbuję, co ja kombinuję zrobić? Czy to jest tak obvious, że ktoś w tym sejfie wtedy będzie? Jeszcze strefa idzie. No to jest taktyka To jest taktyka idealna. Ja po prostu będę siedział w tym... No ja bym posiedział w tym sejfie, ale mnie ta strefa za chwilę zeżre totalnie. A coś mi się nie wydaje, żeby tutaj ktoś przyszedł. Nie, dobra, robimy akcję, ewakuację. Nie, on właśnie wyszedł z tego sejfu chyba. No nie gadaj. Albo próbował do niego wejść. Dobra, ja tam na speedzie włażę, nie? A ja się nie pierdzielę, jak ktoś tam będzie, to unlucky. Ej, nikogo tu nie ma, nikogo tu nie ma, nikogo tu nie ma, nikogo tu nie ma. Musimy tylko szybko zrobić sztuczkę z naszym medalionem. Niech będzie, że ktoś się tu wyłożył. Jak nam zapierdzielą medalion, no to trudno, no co zrobię? No nic nie zrobię, no. Ktoś tu strzela, ktoś tu strzela, blisko nas ktoś tu strzela. Proszę wejść tu. Proszę, okaż się totalnym tuchedem, totalnym głąbem. Weź ten medalion i wejdź z powrotem tu do tego sejfu. Nie, no i tam sobie wojnę światową urządzili na zewnątrz kolejną, nie? Oho, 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 kroczki, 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 kroczki. Weź medalion i chodź, weź medalion i chodź. Proszę cię, bierze lód, bierze lód. Nie! Zablokowała mnie ścianka! Niesamowite! Dobra, ale mamy chłopa, mamy chłopa, mamy chłopa wyeliminowanego, let's go! Let's go! Ej, no dobra, kto by się spodziewał, że jak będę tak wcelowany, to ścianka będzie zablokować moje strzały. Dobra, no druga osoba już się nie nabierze, nie ma takiej opcji w ogóle. Ty! O kurde, jaki fart, że ja tutaj spojrzałem. No dobra, może jeszcze ktoś tu wejdzie. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. All or nothing, all or nothing, wszystko albo nic. Jazda! Jak jeszcze jeden wejdzie tutaj do tego sejfu, to ja nie wierzę w to, nie? Co to jest za lobby w ogóle? Ktoś idzie. Jeszcze jedna osoba. On tu wejdzie, on tu wejdzie, ja wam mówię. Chodź, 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 chodź. Cip, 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 taś, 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 taś. No chodź, no chodź, nie bój się. O ty mendo, o ty mendo, tak sprawdzać będziesz? Ej, nie, to niesympatyczne było z jego strony troszeczkę. Widzieliście to? Ja, ale dobrze, że ja z tego nie dostałem. Tak, to już bym był dętka. No ale nie wszedł, nie sprawdził. Dobra, moi drodzy, czas się chyba stąd ewakuować. Odpalam nitro i jazda. Dobra, czas tu zrobić wjazd na górę. 25 mniej, w ogóle top 3 zostało. Tu są wszyscy. Top 2! Co jest? Elo, mordo! Jest, jestem dramatyczny, ale mamy tego zwycięstwo, mamy to zwycięstwo, let's go, moi drodzy! I zobaczmy, jeden z najgłupszych sposobów na rank upa. Raz się udało z safe'em, drugi raz prawie, ale ktoś nas sprawdził. Ale zobaczmy, ile tak naprawdę procent nam się udało wbić do rangi. No pobieranie wyników i pokaż mi to, pokaż mi to, pokaż mi to. Okej, na pewno mamy srebro kolejne, mamy srebro 2, let's go! I jest double rank up, niestety, 104%, tylko i aż. No trochę likwidacji mieliśmy, ale to nie wystarczyło na double rank upa. Może następna taktyka okaże się lepsza. W tym odcinku postanowiłem wypróbować także taktyki na bycie AFK. Nie zrobiłem tego jednak w klasyczny sposób, a postanowiłem wbić się do teamu randomów i sprawdzić, czy moja drużyna wbije rangę za mnie, podczas kiedy ja będę całkowicie AFK od początku meczu. Dobra, no i to będzie chyba jedna z najbardziej popierdzielonych rzeczy. Właśnie dobrało mi trzech totalnych randomów. Ja lecę sobie na koniec strefki, żeby jakkolwiek wypredyktować to, gdzie następna się pojawi, jeżeli to w ogóle będzie możliwe. Od razu otwieram spadochron i po prostu sobie chilluję. To ma być totalny AFK challenge po wylądowaniu. No i chcę zobaczyć, jak bardzo drużyna będzie w stanie mnie po prostu wyboostować. Ile procent mojej rangi będą w stanie dla mnie zdobyć. No i przede wszystkim, czy to jest w ogóle możliwe, żeby rank upować tym sposobem. Bo jeżeli tak, to to jest trochę chore. A na razie pełna chillerka, nie? Ja mam rączki tutaj, elegancko sobie lecę. No i mniej więcej za 20 sekund dowiemy się, gdzie będzie strefa i gdzie wyląduje.
Dobra, pierwsza strefka. Ja jestem w sumie w samym centrum. Coś czuję, że ona się będzie przesuwać w tę stronę, więc najlepiej byłoby wylądować, o, gdzieś tutaj, na takim drzewie na przykład. To drzewo jest idealne. Oho, no i Adam już nam padł, nie? Adam już nam padł. Mordy, proszę, nie wykładajcie mi się tak szybko. Proszę was, nie wykładajcie mi się tak szybko. Ja chcę, żebyście wykierowali tutaj. No bądźcie mocarni w tej gierce. Dobra, Kevinio likwiduje kogoś, let's go! Kibicujemy naszym, Polska górą. Jazda, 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 panowie, jazda. Wygrywacie, to dla mnie, dla nas, dla rodziny. Ej, dobra, mam nadzieję, że ta strefa tu siądzie, nie? Trochę riski, może gdzieś dalej bym poleciał, na przykład tutaj. No wydaje mi się, że tu już będzie git, tu już będzie git na tym drzewku. Ty, a może sobie na tym posążku wychillujemy? Nikt takiego posągu nie będzie sprawdzał, nie? O, idealnie. Za tarczą jestem schowany. Nie, no perfekcyjnie. No perfekcyjnie, no perfekcyjnie. No to jest czysta perfekcja w tym momencie. No ja tak naprawdę, moi drodzy, no to co? No w tym momencie to chillera. Chillera. Mógłbym sobie kawkę zrobić, wypić elegancko, bo lubię. No ale tego nie robię na razie. Chillera. Trochę może mi się będzie nudzić, może sobie TikToczka obejrzę. Zostawcie Manoika, tam ciągle gra muzyka. O tak, zostawcie Manoika. O kurde, tu jest typ przede mną. Tu jest typ przede mną. No nie mów, że mnie zauważysz. Proszę cię, przecież to był jakiś absurd totalny. Po prostu leć w tą stronę, dobra? Leć w tą stronę, na mnie w ogóle nie patrz. Dzięki. A dobra, może się, nie wiem, przejdę, kości rozprostuję czy coś stare. Czemu nie, no? Podczas tej krótkiej przerwy mogłem nie tylko urządzić sobie szybki spacerek po pokoju, ale także przeprowadzić trening łucznictwa i nawet nieco pograć na gitarze. Ta, tylko ja do końca nie umiem grać na gitarze. W każdym razie mogłem sobie znacząco urozmaicić czas, który spędziłem na byciu AFK podczas tego meczu. Do momentu, w którym zaczęło dziać się to. Ej, dobra, oni 9 fragów nastukali. Przecież klasunia. Podoba mi się to. Elegancko. A ja tylko siedzę na posągu. Strefka siadła idealnie. Oni się na nitrodromie w ogóle strzelają, jakieś koksy są. Kurde, tu safe jest, ty. Tu ktoś przyjdzie na bank. A ja mogę sobie na przykład zobaczyć, ile łapek w górę zostawiliście pod ostatnim filmem i przypomnieć wam, żebyście zostawili też pod tym, bo jeżeli wam się odcinki podobają, to jeszcze możecie zasubskrybować elegancko i mi się wtedy mordka będzie cieszyć. Tak na poważnie, zostawiliście tu łapkę w górę i suba, czy nie? I byś tak kutabandził jak ja na tym posągu, tak? Bez łapki w górę i suba. Ej, dobra, chciałem powiedzieć, że za chwilę zrobi się top 10. Moja drużyna ma 9 fragów, a jedyne co zrobiłem, to zagrałem na gitarze, strzelałem z łuku i wyrzuciłem łapki w górę. Ty, pato, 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 chłop tam wchodzi do sejfu. Chłop tam normalnie się skitrał w sejfie, elegancko bananek. A pode mną coś łupie, kamień. A to moi tu są. Elo mordy, siema, przyszli moi pomóc. Może ja im oznaczę, co? Jak podejdą, to ja im oznaczę. Uwaga, tu niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo, tutaj. Ale mordo, ty mi nie machaj tym kilofem, co ty mi tu machasz? Siema. Nie, nie niszcz, proszę. Nie, po co ja to robiłem? Zniszczy mi, na bank mi zniszczy ten ten posąg. Tu typ! Uwaga! Ja im, no, będę mi skautował przynajmniej, no. Tu uwaga! Zagrożenie! Ty, no wystrzeliło naszego ojca zwiało. I na razie jest perfekcyjnie, bo idealnie, idealnie siada mi strefka. Jest naprawdę mega dobrze. Tylko moi aktualnie pakują się na jakiś medalion i mam nadzieję, że nie zginą za chwilę. Zrobili mi już top 5, więc i tak jest nieźle, ale ja tak na top 3 co najmniej liczę i na 12 fragów, tak? Proszę, Mordinie, jedziecie z nimi. Wiem, że jesteście mocarni, dacie radę. Tylko, Ama, ty może już nie strzelaj, co w ten sposób, bo ty już straciłeś 3/4 HP w tym momencie. Józef też już widzę, że ledwo dyszy. Kevinio się regeneruje, ale co to za regeneracja, jak oni ich dojeżdżają? To są medalioniarze, trzymajcie się razem, panowie! No ja na coacha zaraz im wchodzę na Discord, nie? No patrz to, no podjeżdżają Józefa, a tamci se poszli w pizdziet. No co tu się dzieje? No pomóżcie Józefowi. Mordy, mordy, pomóżcie Józefowi. Nie no, on z shotguna strzela na daleko. No czy on jest normalny? Ama, czy ty się dobrze czujesz? Jakim cudem oni 9 fragów zrobili? To jest niewiarygodne, to jest niemożliwe, to jest nierealne po prostu. Nie, przysięgam, tu jest coś nie tak. Józef od godziny walczy sam, a nasi stoją w miejscu tutaj. Uwaga, uwaga, tutaj na górce, uwaga. Nie, Józef padł, a to chyba najlepszy zawodnik jest. I oni się w nich pakują dalej. Nie, to jest GG, to jest GG. Tu się zaraz okaże, że to ja im będę gierkę kierował, a nie oni mi. Jeszcze strefka mi nie siadła. Nie, po co wy się tam pakujecie? Uwaga, tu pełno ich jest, jak mrówek namnożyło. Nie podchodźcie tam, panowie, proszę was. Grajcie na czas, grajcie mądrze. No i po Kevinio. No i po Kevinio, bo on się wpakował i elo, nie? I został nam orzeł. Orzeł naszej drużyny. Ama, co z pompy na kilometr strzela. A mnie strefa właśnie zjada. No to co, ja sobie mogę potańczyć tylko, nie? Cześć, Ama! Pozdrawiam serdecznie. Ama, żyj jeszcze przez chwilę. Może te karty podniesie? Może przeżyje jakoś? Chociaż to byłby cud. To by się zdarzył cud tutaj. Ale on do strefy nie dojdzie. Trzymaj się! Powodzenia tam! Żyj! Żyj, kolego! Trzymaj się! Chociaż widzę, że chyba gierkę to my razem kończymy w tym momencie. No niestety. Dobra, ale najważniejsze. Zobaczmy, ile procent do rankingu mi to dodało. Bo jeżeli dodało cokolwiek, to jestem skamer totalny, a mi to dodało całego rank upa. Mi to dodało całego rank upa i w tym momencie dostałem 61%. Przypomnę tylko, że za wygraną gierkę dostałem około 100%. To jest nienormalne. To jest akurat najbardziej popierdzielony sposób na rank upa, jaki kiedykolwiek widziałem. Czy tak można sobie czempiona Unreala wszystko wbić? Krąży wiele pogłosek, że dalekie serwery w Fortnite, takie jak Oceania i Brazylia, są naszprycowane botami i bambikami. Postanowiłem to sprawdzić i zweryfikować, czy wbijanie tam rangi będzie tak proste, jak mówią o tym inni. Początkowo wybrałem serwery Oceanii, ale po 10 minutach szukania gry przerzuciłem się na Brazylię i sami zobaczcie, co z tego wyszło. Dobra, zmiana regionu zdecydowanie pomogła, nie musiałem czekać 10 minut na jedną gierkę. No i zobaczmy, czy tutaj faktycznie wczyta mi same boty, nawet pomimo tego, że jestem po prostu już o delikatny poziom wyżej, bo mam golda, a nie silvera. Ty, ej dobra, to może być akurat prawda, tylko trafianie tutaj na tym pingu jest nienormalne. Ja mam 230 pingu aktualnie i to jest trochę chore, to jest trochę chore. Ja nie mam pojęcia, czy ja tutaj będę cokolwiek w stanie ugrać. Ty, chłop mi tu wjechał. Dobra, dostał. Mocno powalony, leży, let's go. Dwa fragi zrobione. Ej, dobra, nie jest źle. Kolejny wjeżdża. Co jest? Co oni robią? Co tu się dzieje? Dlaczego oni tu tak wjeżdżają? Ej, no dobra, byłbym w stanie powiedzieć, że na europejskich serwerach tak się po prostu nie dzieje. Czemu właśnie strzeliłem w to? Nie mam pojęcia. Dobra, kolejnych trzech typów tu przyjechało? Dobra, tu już jest jakieś ostre budowanko, nie? Dostał 50, dostał 13. O kurde, zaskoczył mnie delikatnie. Dostał 50, jeden hit. Ja pierdzielę, szybko palewroty. A, i zlikwidował mnie. I mnie zlikwidował trzeci. Ja pierdzielę, co tu się wydarzyło? Ej, nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Mam wrażenie, że na tym serwerze to było zmiksowane pół na pół. Totalnych botów i totalnych tryhardów. A tu mi chłop ląduje. Dobra, jak na razie to on chyba mało kumaty. I zlikwidowany, pozdrawiam. A budowanie praktycznie nie wchodzi w grę, ale mamy drugiego fraga, let's go. On miał nitro, on miał nitro. To nitro może nam uratować dupę, żeby znaleźć broń jakąkolwiek. Nie no, Deagle to mnie nie satysfakcjonuje. O kurde, o kurde! Zapomniałem o tym, zapomniałem o tym. Co tu się dzieje? Dobra, dawaj tą pompę. Przecież to mnie cofa normalnie w wejściu. Proszę, mini potki, mini potki. Ja bez keba to dodam tutaj w sekundę, nie? A cały czas biega mi gdzieś tutaj typ. Dobra, widzę go. Ej, dobra, tutaj chyba faktycznie grają same boty, tylko on mnie walnął przez ten ping. Nie no i on ucieka. Nie no, nie dawaj drugiego nitro! Dobra, dostał dynkę jeszcze. Nie! No nie, on ma 2 HP. Zginął, na szczęście zginął. O kurde, dostaję, dostaję, dostaję z pleców, dostaję z pleców. Szybka apteczka. Nie wjeżdżaj tu, nie wjeżdżaj tu, nie wjeżdżaj tu, nie wjeżdżaj tu, nie wjeżdżaj tu. On gdzieś tu chodzi, on gdzieś tu chodzi. On tu wjechał, on tu wjechał, ale zginął. Dobra, następny typ. Dostał? Kurde, dostał mocno, ale on się teleportował na moich oczach. Ej, dobra, nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Gdzieś jest ten typ, on jest chyba nade mną. Nie, on jest tu. Nie, spierdzielił mi. Dostał za 20. Ucieczka. On ma kewa, on ma kewa. To akurat bardzo niedobrze, że on ma kewa. O kurde. No jestem w dupie. Jestem w dupie totalnej. Nie, to nie jest bot. To nie jest bot, powtarzam. Alarm, to nie bot. To nie bot. Zostaw mnie, ty prześladowco. To nie bot! No nie, no dlaczego? No nie, no jeszcze mi emotkę klauna wysłał. Ej, dobra, ale dostaliśmy naprawdę sporo procent. Co jest? 33%. Dobra, ja mam wrażenie, że na tej Brazylii jest tak pół na pół. W dużej części trafiasz na same boty, ale zdarzają się na tych rangach totalne tryhardy i spoceńce. W każdym razie ciekawy sposób na wbijanie rangi. Chociaż na tym pingu nikomu absolutnie tego nie polecam.